Może to i nie do wiary, ale Nowy Staw jest stary. U nas płynie rzeka święta, która dawne czasy pamięta. Niegdyś czysta była woda, teraz nie jest. Trochę szkoda, ale urok swój posiada, wolno płynie, jak to na Żuławach, i opowiada. Stare miasto ma Warszawa, Nowy Staw też. Jasna sprawa, spójrzcie proszę, kamienice i dwa rynki są, i wąskie ulice, skwery pośrodku jak przystało. To nie wszystko, to za mało. W środku rynku wszystkim znana żółta wieża, ołówkiem zwana, przy niej ewangelicki zbór. Tolerancji religijnej był to wzór. Dziś podwoje swe otwiera i pochwały same zbiera. Galeria Żuławska z ruin powstała, jak feniks z popiołów bez mała.
W Galerii Żuławskiej po raz dziewiąty odbył się test wiedzy o Nowym Stawie. W tegorocznej edycji udział wzięło dziewięć trzyosobowych drużyn. Urząd Miejski w Nowym Stawie, Rada Miejska w Nowym Stawie, sołectwo Laski, sołectwo Dębina, Uniwersytet Trzeciego Wieku w Nowym Stawie, Stowarzyszenie Nowy Staw Biega, Przedszkole w Nowym Stawie, Zespół Szkolno-Przedszkolny przy ulicy Bankowej w Nowym Stawie i Grom Nowy Staw. Wydarzenie uświetniły występy dzieci z sekcji wokalnej Nowostawskiego Centrum Kultury i Biblioteki oraz seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Nowe apki, chłopcy i czaty i w górę łapki, w górę łapki, nowe apki, nikt nie trafi bez apki mapki. Kto przeszukał do ubikacji, czemu na to nie ma aplikacji? Aplikacja, ubikacja, rewelacja! Ty cicho siedź, ja muszę mieć, ja muszę, muszę mieć, muszę mieć sieć. Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Kto silniejszy jest? Ja czy ona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Jak oderwać się od smartfona?
Są tylko te dni, których jeszcze nie znam.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
O ile sobie przypominam, to jest to już dziewiąty test i drużyna Urzędu Miejskiego bierze w nim udział co roku. I co roku bierze w nim również nasz burmistrz. Wygraliśmy kilka razy, ale to nie jest najważniejsze. E, oczywiście traktujemy to jako dobrą zabawę, jakiś taki sprawdzian wiedzy, ale bardziej integrację i e, taką okazję, żeby spotkać się w miłym gronie, porywalizować, ale oczywiście z dystansem, z humorem, e, dobrze się bawić. E, broniliśmy w tym roku tytułu e, i e, z wielką radością musimy stwierdzić, że druga drużyna e, dorównała nam e, poziomem, więc serdeczne gratulacje też dla drużyny naszego sołectwa Laski, które e, również zajęło ex aequo w tym roku pierwsze miejsce.
Rzekłabym, Laski z Lasek zajęły pierwsze miejsce ex aequo z drużyną Nowego Stawu. No cóż, jesteśmy pełne radości, euforii, zadowolone, udało nam się, tak jest.
I zaskoczone. Jesteśmy dumne, dumne, że, że tyle wiedziałyśmy, że posiadamy taką wiedzę. I pytania nam bardzo przypasowały. Każda z nas była mocna w jakiejś dziedzinie. <laughs> I dlatego nam tak dobrze wyszło.
Na modlitwę wiernych zaprasza święty Mateusz, kolegiata nasza. I właściwie z tego słynie, że największa w tej krainie. Nowy Staw, serce Żuław czyste, bo powietrze tu przejrzyste. Żadnych pyłów, żadnych smrodów. Tak naprawdę z dwóch powodów. Cukrownia, nasza karmicielka, zlikwidowana, strata wielka, a słodownia to ruina. Czasy świetności E B przypomina. Dziś na sprzedaż wystawiona jest. Kto ją kupi? Ktoś, kto ma gest.
Dość narzekań na minusy, no bo przecież są i plusy. Obwodnicę nową mamy. Burmistrzo, burmistrzowi się kłaniam. Ja się chciałam ukłonić. Yy, przy niej stacja C P N-u. I nie Ewy, lecz Orlenu. Rondo wprawdzie bez imienia, ale faktu to nie zmienia, że od niego drogi promieniście wiodą do trzech miast. Wymieniamy Nowy Dwór Gdański, Malbork i Tczew oczywiście. I tak mi po głowie lata, by Nowy Staw był centrum świata. Sądzę, byłoby realnym, by zwał się on na przykład Nowy Staw Centralny.